Błogosławiony Wincenty Lewoniuk i jego 12 towarzyszy.
Zwykłe, niezwykłe wstawiennictwo męczenników z Pratulina.
A też lud Podlaski.
Pratulin jest miejscem świętym. Znajdują się tam relikwie błogosławionych męczenników, a ziemia jest przesiąknięta krwią i potem unitów podlaskich. Przybywają tam liczni pielgrzymi, by wielbić Boga za tak wielkich świadków wiary i prosić Go przez ich wstawiennictwo o łaskę wiary, zdrowia, potomstwa, wyzwolenia z różnych nałogów. Przez najbliższe 9 miesięcy podczas trwania nowenny przed 25. rocznicą beatyfikacji błogosławionych męczenników podlaskich będziemy Państwu prezentować świadectwa orędownictwa błogosławionych unitów, czyli małe i duże, zwyczajne i niezwyczajne cuda wyproszone przez ich przyczynę. Dzisiaj zapraszam Państwa do wysłuchania pierwszej części świadectwa pani Małgorzaty.
Moja przygoda z Pratulinem, z męczennikami zaczęła się około 7 lat temu, gdy zadzwonił do mnie brat i poprosił mnie: siostra, módl się do męczenników z Pratulina. Trochę się przestraszyłam, mówię: matko, no męczennicy z Pratulina, byłam tu 30 lat temu, no wiem, są, tak. No, znalazłam litanię, pomodliłam się tą litanią do męczenników. No i tak się zaczęło, że usłyszałam od brata, że mój brat dostał nominację na proboszcza w Pratulinie. I zaczęłam przyjeżdżać, bo tu była moja mama, tu był mój brat. I zasłuchiwałam się w kazania, rozmawiałam z ludźmi, bo szybko nawiązaliśmy kontakt. I usłyszałam kilka razy, że męczennicy nie są bezrobotni. Więc się zastanowiłam, że jak nie są bezrobotni, więc ja mam sama dużo intencji. Opowiadałam w pracy o męczennikach. Oczywiście zaraz każdemu rozdałam obrazek z ziemią i z modlitwą do męczenników. No i okazało się, że moja szefowa w pracy poprosiła mnie, bo jej córka od wielu lat była mężatką, no niestety nie miała ani dzieci, więc mówi: słuchaj, jak mówi, że oni są tacy dobrzy, no to bardzo proszę, ja będę ci dawała zawsze wolny dzień. Ty jedź tam, ale co miesiąc proszę, żebyś wzięła i moją intencję.
No i szczęśliwa, bo mogłam przyjechać, bo miałam wolny dzień, ale zawsze brałam chętnie tą intencję. No, pojawiały się inne. Bardzo chętnie rozmawiałam właśnie na temat męczenników wśród rodziny, bo może nieładnie to zabrzmi, ale no tak rzadko się mówiło, rzadko się słyszało w kościele na temat naszych męczenników. No i co miesiąc regularnie w ciągu 7 lat no, opuściłam może 3, może 4 razy tylko tą Pratulińską Szkołę Wiary, jak się no, tam później nazwało. No, około 4 lat może temu jechałam do Lichenia, a jeszcze wtedy byłam osobą samotną, więc jechałam sama. Dosiadła się kobieta bardzo komunikatywna i w ciągu pół godziny usłyszałam, że wczoraj usłyszała od lekarza, że ma nowotwór piersi, że jest bardzo duży ten guz, no i ona jedzie, ona jest przerażona. I mówię, wiesz, no ja cię wesprę modlitwą, bo bardzo chętnie to robię i cieszę się, jak ktoś mnie poprosi. I zawiązała się taka więź, no może przyjaźń, no nie, no ale taka dobra znajomość. Ona po konsultacjach, byłyśmy w kontakcie, wróciłyśmy no, z tego Lichenia, ona po konsultacjach zadzwoniła do mnie i mówi: słuchaj Gosia, weź mnie do tego Pratulina. Ja mówię, dobrze, nie ma problemu. Umówiłyśmy się. To nie było 23, tak jak Pratulińska Szkoła Wiary, ale w inny dzień. Ona wzięła jeszcze jedną koleżankę, która też była chora, miała przerzuty już. Przyjechałyśmy tu, one się modliły, myśmy ją wspierały. Wróciła, no tak do mnie powiedziała, że wróciła pełna nadziei, że będzie dobrze. I długa była walka o zdrowie, ciężka walka, bo niektórzy lekarze też mówili, że to no niestety chyba nie da rady, a ona dała i dzwoniła do mnie, zresztą do brata też. Intencję dała dziękczynną, msza święta dziękczynna. Mówi, że powiedziała do mnie, że bardzo dużo zawdzięcza właśnie wstawiennictwu męczennikom, że codziennie modliła się i wie, i wierzy, i wie, że męczennicy jej pomogli. Wracając do mojej szefowej, została szczęśliwie babcią i wnuczki, i wnuczka, więc bliźniaki się urodziły, za co też no, wdzięczna jest i Panu Bogu, i męczennikom. Bardzo często teraz właśnie pamięta o tym, że msze święte też prosi o intencję, żeby właśnie tu przy relikwiach męczenników modlić się.
Błogosławiony Wincenty Lewoniuk i jego 12 towarzyszy.
Zwykłe, niezwykłe wstawiennictwo męczenników z Pratulina.
A też lud Podlaski.